Witam Państwa serdecznie po krótkiej przerwie, no i oczywiście zapraszam Państwa w trakcie programu do zadawania pytań, dzwoniąc, dzwoniąc do mnie pod numery telefonów, które wyświetlają się Państwu na dole ekranu. Jak również możecie Państwo zadawać mi pytania poprzez wysyłanie do mnie es em esów. Tylko bardzo proszę na samym początku, jeśli życzycie Państwo sobie, żeby to był anonim, wpisać, wpisać, że ma to być anonim, wówczas ja nie będę czytała Waszych imion, nie będę czytała Waszych dat urodzenia. Oczywiście za każdym razem proszę, żebyście Państwo wpisywali mi swoje imiona i swoje daty urodzenia, dlatego że wówczas mamy lepszy ten kontakt między sobą, jest mi łatwiej odpowiedzieć na Państwa, na Państwa pytanie tutaj. Oczywiście serdecznie zapraszam również widzów z zagranicy do korzystania z usługi callback. Codziennie też jestem do Państwa dyspozycji na naszym portalu w w w kropka wróżby online kropka p l. I, I już przechodzimy. Ja tylko chciałam tutaj wyjaśnić, ponieważ zawsze jest tak, że każdemu z Państwa po programie staram się od razu odpowiedzieć na Waszego es em es a. Czasami nawet te odpowiedzi są dosyć, dosyć późno, zawsze, za co zawsze Państwa przepraszam. Natomiast w dniu dzisiejszym w dniu dzisiejszym nie będę odpowiadała, tutaj nie dostaniecie Państwo ode mnie odpowiedzi na es em esy. Zrobię to po prostu jutro. Jutro dostanie każdy z Państwa ode mnie tak czy inaczej dostanie odpowiedź, odpowiedź na swojego es em es a. Oczywiście będę się starała w trakcie dzisiejszego programu tutaj w miarę możliwości odpowiedzieć na wszystkie Państwa, na wszystkie Państwa pytania, na wszystkie Państwa es em esy, prawda? I tutaj, i tutaj bardzo proszę, już oczywiście, żeby nie przedłużać, przechodzimy, przechodzimy do, do kolejnego, do kolejnego es em es-a, prawda? I tutaj oczywiście też mamy, też mamy anonim, więc ja tylko posta-, spiszę sobie imiona, spiszę sobie tutaj daty urodzenia, obliczę sobie tu numerologicznie. Najpierw panią sobie tu sprawdzę. I pani jest numerologiczną, już pani mówię, pani jest numerologiczną piąteczką. Natomiast pan Pan jest dziewiątką. Dobrze. Mhm. Pan jest numerologiczną tutaj, tutaj dziewiątką. Pytanie brzmi tak. Co myśli i czuje? Co myśli i czuje do mnie? No pan oczywiście i pyta pani. Co myśli i czuje? Dobrze. Dobrze, już tutaj odpowiemy, już sprawdzimy, co, co myśli pan, tak, i, i co pan czuje. Już zobaczymy. Co nam się tutaj pokaże u pani? Co pan myśli i co pan czuje? Znaczy tak, tutaj ogólnie wychodzi, że na pewno dostanie pani jakieś wiadomości. Wiadomości tutaj również niewykluczone jest spotkanie, bo to nam, to nam jak gdyby wyszło na pierwszy plan, tak? Natomiast co pan, co pan o pani myśli? No wie pani co, na pewno mu się pani bardzo podoba. Jest pani dla niego taką atrakcyjną, silną, fajną, fajną tutaj kobietką, taką fajną babeczką. I co czuje? Jest do pani, nie jest mu pani obojętna. On tutaj jest do pani tak bardzo taki przyjazny, serdecznie nastawiony, bardzo przyjacielski i wychodzi nam tak, jakby miał radość, jakby on miał radość z takich kontaktów z panią, ze spotkań z panią. Tutaj oczywiście może być tak, że tak jakby mogły być problemy w tych, w tych kontaktach między wami, ale tutaj te kontakty będą. Będą spotkania, będą wiadomości, na pewno, na pewno tutaj nie ma żadnego, żadnego rozpadu, nie ma żadnego nieszczęścia, nie ma końca, nie ma końca tej znajomości. Także pan z pewnością się do pani w niedługim czasie odezwie. Niewykluczone też jest tutaj spotkanie, bo ono nam się pokazało i myślę, no i myślę tutaj, że jakoś tak sympatycznie, dosyć, dosyć fajnie. No natomiast wiadomo, jak to, jak to dalej będzie wyglądało, tak z perspektywy, z perspektywy tutaj czasu, to, no to, to jeszcze, jeszcze, że tak powiem, czas, czas pokaże. Ale, ale tak to jest, jest ta przyjaźń, jest ta serdeczność, jest ta, jest ta sympatia do pani. No a wydaje mi się, że to, wydaje mi się, prawda, że to jest, to jest tutaj ważne. Dobrze.
Dobrze, proszę Państwa, także, także przechodzimy, przechodzimy tutaj dalej, dalej do dalszych es em esów. Dobrze, oczywiście anonimowo. Mhm. Tutaj, <clears throat> tutaj pani, pani również prosi o to, żeby było, no, żeby był to anonim. Ja tylko sobie spiszę pani imię i pani datę urodzenia. Dobrze, numerologicznie panią sobie tutaj sprawdzę. Pani jest numerologiczną piąteczką. Tak mi tu pani wychodzi. Natomiast, yy, natomiast pan, już sobie zapisuję pana trudne imię. Okej. Mhm. Dobrze, i teraz zobaczymy pan numerologicznie. Pan jest numerologiczną czwórką tutaj. Pan wychodzi czwóreczką. No i pytanie brzmi tak, czy wrócimy do siebie z byłym? Dobrze, zaraz zobaczymy tutaj, czy wy, czy wrócicie do siebie, tak? Czy znowu będziecie, będziecie w związku? Już oczywiście sprawdzamy. Czy wrócicie do siebie? Dobrze. Już zobaczymy. No tutaj jest przeznaczenie też pokazało nam się jako pierwsze. No ale zobaczmy, czy, czy wrócicie do siebie, czy będzie, czy będzie znowu, znowu związek, czy będziecie wspólnie tworzyć parę, tak? Wie Pani co, ja powiem Pani tak, na pewno tutaj, na pewno tutaj te relacje między Wami się nie zakończą, bo tutaj, bo tutaj tak nam się pokazuje, że będą jakieś spotkania Wasze, będzie radość z tych spotkań. No i w zasadzie to w karty nam pokazują, że między Wami będą takie relacje jak przyjaźń, że zostaniecie przyjaciółmi, będziecie przyjaciółmi, Natomiast tutaj powrotu jako takiego i tego, żebyście mieli być, żebyście mieli być znowu parą, no to niestety przykro mi, ale nie widzę. Owszem, jest tutaj karta przeznaczenia, pokazuje się to przeznaczenie, ale również dlatego, że musieliście się spotkać, mieliście ze sobą po prostu coś do przerobienia, prawda? I tutaj ten etap myślę, że już się, już się zakończył. To, co miało się dokonać, wydaje mi się, że się już chyba dokonało. A teraz w waszych relacjach, tak jak powiedziałam, tutaj będą spotkania, będą radość, niemniej jednak no, zbyt wielkich też, że tak powiem, nadziei na to, żebyście mieli być z powrotem parą, to, to proszę sobie w tej chwili, w tej chwili nie robić, dlatego że no nie widzę tutaj, żebyście znowu mieli, mieli tworzyć związek. Będziecie przyjaciółmi, to na pewno i tutaj przy was wychodzi ta przyjaźń i wychodzą takie, wychodzą takie relacje, prawda? Natomiast związku jako takiego no, no nie widzę tutaj. Dobrze. Dobrze, proszę Państwa. Przechodzimy do kolejnego es em es a. Dobrze. Aha, dobrze, tutaj, bo tak próbowałam się doczytać. Nie mam tutaj napisane, żeby to był anonim. No tylko mam napisane, że bez dat, czyli chodzi, chodzi tutaj chyba, żebym nie podawała tych dat urodzenia, więc ja przeczytam same, same imiona, dobrze. Tutaj pyta się pani Kasia. Ja oczywiście sobie zapiszę, kiedy pani Kasia się, kiedy pani Kasia się urodziła i sprawdzę sobie to numerologicznie. Pani Kasiu, już patrzymy, jaką pani jest cyferką numerologicznie. Pani Kasia jest dwójeczką. Jest pani dwójeczką. Natomiast, natomiast pan Dariusz, pan Dariusz urodził się. Niemożliwe macie te daty. Mhm.
Pan Dariusz jest siódemką. Dobrze. Pan Dariusz jest tutaj y, siódemeczką, tak? Mhm. I pytanie brzmi tak. Co mnie jeszcze czeka ze strony męża Dariusza? Czy uwolnię się od niego i czy jeszcze zaznam szczęścia? Już Pani Kasiu, oczywiście, oczywiście patrzymy, już zobaczymy, co nam tu, co nam tutaj karty pokażą o tych waszych relacjach. No i, no i owszem, czy się pani, czy się pani tutaj od niego uwolni. <coughs> Przepraszam. No tutaj widzę, widzę urząd, tak, widzę sąd, więc ja nie wiem, czy wy się, czy wy się rozwodzicie już, czy już jesteście po rozwodzie. Wie pani co, co panią jeszcze czeka? No tutaj będzie coś wymyślał, tutaj głównie jakieś takie będzie próbował pani wręcz, że tak powiem, robić. Próbował będzie, próbuje, robi jakieś takie świństwa. No nie jest do pani, że tak powiem, przychylnie nastawiony, tak? Ale, ale pani Kasiu, tak. Oczywiście, że się pani od niego uwolni i oczywiście, że, że tutaj, tak jak pani powiedziałam, zacznie pani inaczej funkcjonować. Wie pani co, uwolni się pani od niego i to w ciągu takiego dosyć, dosyć niedługiego tutaj czasu jest. Owszem, fakt jest faktem, że na pewno to pani w jakiś sposób odchoruje, bo tutaj ewidentnie jest, jest to pokazane, że, no, że ciężko jest pani z tym, tak? Że gdzieś tam emocjonalnie bardzo to pani przeżywa, no a on jest, jest jeszcze, że tak powiem, w stanie tutaj robić takie rzeczy, jakie, jakie robi, no i dla czystej po prostu złości i niczego więcej, satysfakcji. Nie wiem, po co ludzie tak robią, ale po prostu ludzie tacy są i robią takie rzeczy, bo robią. Proszę, wie Pani co, Pani Kasiu, tutaj jeszcze karty nam pokazują, że proszę raczej w miarę możliwości, tak, jeśli na tyle, na ile to jest możliwe, to proszę unikać kontaktu.